No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany. I dzisiaj mam dla Was bookhaul. I przyznam Wam się szczerze, że trochę przesadziłam, bo właśnie policzyłam książki, które chcę Wam pokazać. I wyszło mi, że mam do pokazania 32 książki, więc jest trochę tego dużo, więc nie przedłużajmy, zacznijmy. I zacznę od fantastyki i zacznę od książki, na którą bardzo długo czekałam, bo jest to Drut Dana Simmonsa. I ta książka miała wyjść na początku roku, ale wydawnictwo cały czas przekładało datę premiery i no, mamy ją teraz w połowie roku, tak mniej więcej. I ja bardzo się cieszę, że w końcu mam ją w rękach, bo to jest historia Charlesa Dickensa, właśnie autorstwa Dana Simmonsa, a ja tego autora czytałam Terror i bardzo mi się ta książka podobała i tak jak w tym wypadku Terror też właśnie opowiada o prawdziwej historii, którą autor dużo sobie dopowiada. I tak jest właśnie w tym przypadku. I ja bardzo się na tą książkę czaiłam, więc bardzo się cieszę, że w końcu wydawnictwo MAG, no, udało się i tą książkę mamy, więc mam to. Właśnie jak już jesteśmy przy wydawnictwu MAG, no to kupiłam kolejny tom opowieści z Malazańskiej Księgi Poległych. To jest chyba 8. tom. Szczerze powiedziawszy, ja już się zgubiłam. Ja czytałam pierwszy i bardzo mi się podobał, więc no, zdecydowałam się kolekcjonować tą serię. Tym bardziej, że ona dosyć szybko się wyprzedaje, więc po prostu kupiłam na zapas. I mam jeszcze tutaj Asimowa. Ja czytałam Ja Robot, zbiór opowiadań i również bardzo mi się podobało. Więc jak zauważyłam, że wyszła kolejna powieść tego autora, bo z tego co wiem, to nie jest to wznowienie, a chyba ten cykl się w Polsce nie ukazał, albo ja coś pomyliłam. W każdym bądź razie, no, tej książki nie było, a jest. <laughs> Taka krótka historia. No więc po prostu ją wzięłam. Okej, no to jak jesteśmy już przy science fiction, no to dalej, bo mam tutaj dylogię Proxima i Ultime Stefana Baxtera. Musiałam spojrzeć na imię, bo nie byłam pewna, czy to Stefan. I ja tego autora znam z powiązań z Terrym Pratchettem, a tak to samej jego książki nigdy nie czytałam, ale widziałam bardzo dobre opinie na temat tych dwóch książek, więc zdecydowałam się je kupić. Tym bardziej, że to są tylko dwie części. Nie jest to trylogia, a dylogia, więc Może pójść szybko, <laughs> że tak powiem. One są bardzo fajnie wydane, bo są takie mięciutkie. I szczerze powiedziawszy, ja za bardzo nie wiem, o czym są. Znaczy wiem, że no science fiction, więc rzecz dzieje się w kosmosie, ale kupiłam je nie ze względu na opis, tylko właśnie ze względu na recenzje, które są bardzo pozytywne. A science fiction, no to te recenzje są takie różne, więc jak trafia się jakieś science fiction, które ma dobre opinie, no to po prostu zdecydowałam się wziąć. No i dalej mam coś, co <clears throat> właśnie wzięłam ze względu na opis, a do końca nie wiem, trochę się tej książki boję, że okaże się słaba, bo mam bardzo dużą nadzieję w stosunku do tej książki, bo jest to Wirus. I jednym z współautorów jest Guillermo del Toro. Ja nie jestem kinomanką, ale akurat tego reżysera bardzo, bardzo lubię. A wzięłam tą książkę, albo zdecydowałam się ją kupić, dlatego że jest ona o wampirach. A ja, jak może wiecie albo nie, ja bardzo motyw wampira lubię w książkach, więc zdecydowałam się tą książkę kupić. I tutaj w tej opowieści wampir jest tym złym. Jest to horror, tutaj ludzie walczą z wampirami, bo wampiry zdecydowały się przejąć władzę nad światem i tyle wiem. I tak jak mówię, ja mam bardzo duże oczekiwania w stosunku do tej książki i dlatego trochę się boję po nią sięgnąć, bo boję się, że będzie słaba, ale zauważyłam, że ten pierwszy tom powoli się już wyprzedaje i powoli zaczyna być ciężko dostępny, więc zdecydowałam się po prostu tą książkę sobie kupić. Okej, no więc dalej przejdziemy może do literatury pięknej, bo nie jest tego aż tak dużo. Okej, mam dwie książki wydawnictwa Pauza. Pierwszą z nich jest Linia i ona opowiada o świecie korpo, a ja takie historie bardzo lubię, gdyż sama pracuję w korporacji, więc <laughs> bardzo mnie to ciekawi, jak pisarze postrzegają to środowisko i tą rzeczywistość taką korporacyjną. I z takimi powieściami jest tu różnie. Niektóre są bardzo w punkt i bardzo błyskotliwe, a niektóre no, w moim skromnym odczuciu nie za bardzo, więc bardzo się czaiłam na tą książkę. Jest ona króciutka i tak jak tak widzę, tam jest dużo światła na stronie, czyli no, jest jakby mało tekstu. Więc no zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawa, ale oprócz tego mam Ja nigdy nie wiem, jak się czyta to imię i nazwisko. Ottessa Moshfegh? Jeśli przekręciłam, bardzo przepraszam, ale ja tą książkę bardzo chciałam przeczytać, gdyż jest ona o depresji. Więc jak również ten temat mnie też dotyczy, więc jestem bardzo ciekawa, jak to zostało ujęte właśnie w tej książce. Ta książka, zwłaszcza za granicą, jest bardzo popularna, a zwłaszcza była jakiś rok temu albo dwa, coś takiego. Ona u nas w Polsce też jakby zbiera dobre recenzje i widziałam, że no, jest czytana nawet w takim świecie internetowym typu BookTube czy Bookstagram. Ale tak jakoś miałam wrażenie, że ta książka trochę w Polsce, no nie wiem, jakoś tak przeszła bez echa. A wydaje mi się, że mnie może akurat przypaść do gustu. Okej, dalej mam prezent od mojego męża i jest to Psi Park. I z tego co wiem, to ta książka opowiada o Ukraińce, która emigruje do kraju zachodniego, ale ja nie wiem do którego, chyba do Holandii, nie, Helsinki, przepraszam, w Helsinkach. I tam właśnie poprzez pieski, poprzez przyjaźnie z psami próbuje się odnaleźć w nowym społeczeństwie, w nowym życiu. Więc może to być bardzo ciekawa powieść. Jest to nowość, więc szczerze jeszcze nie czytałam zbytnio recenzji, więc też sama nie wiem, jak ta książka jest odbierana, ale bardzo się cieszę, że mój mąż był na tyle wspaniałomyślny, że kupił mi książkę. Więc tak. Oprócz tego mam dwie książki francuskie, bo ja literaturę francuską bardzo lubię i mam tak. Coś, czego ja się w ogóle dziwię, że ja tej książki wcześniej sobie nie kupiłam, bo jest to Anomalia. I to jest książka, która we Francji jest bardzo popularna, albo była, bo to ona nie jest w sumie aż taka nowa. No, znaczy, no to też nie jest klasyk, to nie jest stara powieść, ale no już trochę lat ma. A zdobyła wiele nagród i jest po prostu no, popularna, zwłaszcza z Francji, zwłaszcza w Francji, ale też w innych krajach. Więc ja bardzo się tej książki, jestem bardzo jej ciekawa, ale to, co mnie trochę tak otrąca, bo to jest science fiction, z tego co wiem, które wpada w literaturę piękną, ale ta książka jest podobno humorystyczna. A ja z książkami humorystycznymi tak mam, że one rzadko kiedy wpadają w moje poczucie humoru i rzadko kiedy mnie śmieszą.
Więc ja takich książek trochę się boję. Bo ja mam bardzo specyficzne poczucie humoru i to, co mnie śmieszy, zwykle nie śmieszy większość ludzi i odwrotnie. Więc <laughs> no trochę się tej książki boję, ale biorąc pod uwagę, że ta książka ma no, taką sławę wokół siebie i w ogóle, więc zdecydowałam się po nią sięgnąć, żeby przynajmniej wiedzieć, o co chodzi, ok? Żeby przynajmniej wiedzieć, o co biega. No i kupiłam sobie Pamiętniki Hadriana. To już jest tak naprawdę klasyk. Ja tej książki też nie czytałam i trochę jest mi wstyd, że tej książki nie czytałam. I to jest wznowienie. Teraz ona wyszła w takiej ładnej okładce. No ja się w ogóle zachwycam, jak ta książka jest wydana, bo ja w ogóle lubię, jak książki są ładnie wydane. No, wydawnictwo Charakter zawsze to dobrze robi. Ja mam takie poczucie, że książki wydawnictwa Charakter są zawsze mają taką minimalistyczną, ale taką bardzo klasyczną, taką elegancką szatę graficzną, więc bardzo się cieszę, że właśnie to wydawnictwo wydało tą książkę. No i cóż, jest to książka o cesarzu Hadrianie, rzymskim cesarzem, który robi rozliczenie z własnym życiem. I ja jestem bardzo tej książki ciekawa. Tak jak mówię, to jest klasyk, ja go nie czytałam i uważam, że powinnam to nadrobić. Kropka. Okej, dalej. Wyszła całkiem niedawno nowa książka z serii powieści butikowych, tak się chyba ta seria nazywa, od Albatrosa. Jest to Daphne du Maurier. Ja przeczytałam tej autorki Rebekę i Rebeka bardzo mi się podobała, więc Oberżę na pustkowiu, jak tylko zobaczyłam, że to napisała Daphne du Maurier, to po prostu kupiłam. Więc z tego co wiem, to jest to powieść, coś na graniczu kryminalnej historii, coś takiego, ale z dużymi odwołaniami do Wichrowych Wzgórz. Ja Wichrowe Wzgórze czytałam i szczerze powiedziawszy, no tak średnio, w sensie nie mogę powiedzieć, że mi się ta książka nie podobała, ale no to nie była najlepsza książka, jaką w życiu przeczytałam. Ale tak jak mówię, Daphne du Maurier bardzo lubię i jestem ciekawa, co ona zrobiła z tą historią, więc po prostu poczułam, że muszę tą książkę wziąć. Oprócz tego tutaj mam książkę, do zakupu której zachęciła mnie moja mama, bo jest to Byk pana Szczepana Twardocha. I ja, znowu, wstyd się przyznać, ale ja tego autora jeszcze nie czytałam żadnej książki. To będzie moje pierwsze spotkanie. Znaczy, ja na półce mam Pokorę. No i sięgnęłam po to, znaczy jakby kupiłam sobie Pokorę dlatego, że ta książka zbiera no bardzo dobre recenzje. Więc no na fali jakby hype'u, sławy tego pana sobie po prostu kupiłam Pokorę. No i teraz moja mama zachęciła mnie do kupienia Byka. To jest najnowsza powieść tego autora i jest ona o Śląsku. A ja na Śląsku mieszkam, więc stwierdziłam, że czemu nie?
I ta książka jest przecudownie wydana. No ja muszę powiedzieć, że ja jestem zakochana, bo ta książka ma ilustracje, a <laughs> ja bardzo lubię, jak książki mają ilustracje, jakkolwiek infantylnie to brzmi. Jakby ja zawsze uważam, że to jest jakaś wartość dodana do książki i fajnie, jak te książki są wydawane. No a te ilustracje są takie bardzo artystyczne i mam nadzieję, że one będą no, współgrać z treścią, bo jakby uważam, że no taki jest sens dodawania ilustracji do książki, prawda? No ale w każdym razie same ilustracje też zrobiły na mnie wrażenie, więc mimo tego, że ta książka jest bardzo cienka i była, no jak na swoją objętość dosyć droga, to uważam, że warta swojej ceny, no bo no jest wydana przepięknie po prostu. Okej, dalej mam dwa klasyki obszerne ze świata książki, bo mam Targowisko Próżności. I ja w ogóle z tą książką mam tak, że ja bardzo ją bym chciała przeczytać. Trochę przeraża mnie objętość tej książki, bo ona ma, zaraz Wam powiem ile stron, nawet jeszcze nie, 850 stron, ale ja widziałam, no już jakiś czas temu, kilka lat temu, serial Targowisko Próżności, chyba produkcji Amazona, ale nie jestem pewna. Na jakiejś takiej właśnie platformie streamingowej. I mi się ten serial bardzo podobał i ja już wtedy wiedziałam, że ja chcę to przeczytać. Chcę przeczytać oryginał. Więc jak zobaczyłam, że Świat Książki wydaje w tym, oni to nazywają luksusowe wydania klasyków, jakoś tak. No one są o tyle luksusowe, że są oprawione w płótno. Jedyny zarzut, jaki mam, to taki, że te płótno bardzo szybko się wyciera i te książki jak stoją na półce, to one, nawet jak się ich nie dotyka, to potem wyjmuję taką książkę, nie wiem, po miesiącu i widzę, że ona od samego stania ma przytarcia. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale mam kilka takich książek z tej serii i one, no, głównie stoją na mojej półce i widzę, że się już przytarły, a jakoś często ich nie wyciągam. No ale sama okładka, no, jest przeobłędna, no i to, że to jest płótno, no to jednak, no, robi wrażenie. Więc mam to, ale kupiłam też ich najnowszą nowość, <laughs> jedną z najnowszych pozycji, czyli Villette, Charlotte Bronte. I ja mam tak, że przeczytałam książkę Emily Bronte, Wichrowe Wzgórza i tak, jak już wspomniałam, tak średnio, ale przeczytałam Dziwne losy Jane Eyre właśnie Charlotte Bronte i bardzo mi się ta książka podobała. Znaczy, może to nie była moja ulubiona książka wszechczasów, ale zajmuje specjalne miejsce na mojej jakiejś tam wyimaginowanej liście książek i dlatego bardzo chciałam sięgnąć właśnie po następną książkę tej autorki. No a że jest w takim pięknym wydaniu, no to Po prostu wzięłam. Okej, dalej. I mam tylko jeden reportaż. Jest to Wyspa Niebieskich Lisów. I jest to opowieść, jest to reportaż o wyprawie Beringa. Ja po przeczytaniu Terroru odkryłam, że ja bardzo lubię takie historie i chcę przeczytać reportaże, nie tylko powieści fabularyzowane, ale przede wszystkim reportaże, żeby się dowiedzieć, jak wyglądały XVIII-wieczne, a nawet i dawniejsze ekspedycje naukowe w tamtych czasach. I właśnie ta wyprawa pana Beringa była jedną z najdroższych wypraw naukowych europejskich, a z tego co wiem, to była tragiczna w skutkach. Więc jestem ciekawa, jak to się skończyło. Dalej, mam kilka książek no, jakby z zakresu literatury azjatyckiej, bo mam tak. Nowość, która jest bardzo, bardzo popularna. Jest to 7 lat ciemności i jest to koreańskiego autora. I jest to thriller mrożący krew w żyłach, jak czytam właśnie na odwrocie tej książki. Ja właśnie jakby sięgnęłam po nią między innymi dlatego, że ta książka jest bardzo popularna. No i ja od czasu, jakby thriller i kryminał to nie są moje gatunki, ale od czasu do czasu lubię sięgnąć po taką książkę w ramach takiej, no, czystej rozrywki. I więc stwierdziłam, że wezmę, bo kiedyś może sięgnę. Okej, i dalej mam coś, co kupiłam dzięki Waszym komentarzom, więc osobie, która wspomniała o tej książce pod jednym z moich filmów, bardzo dziękuję, bo jest to następna książka Yoko Ogawy, o której ja nie miałam pojęcia. Ja bardzo lubię tą autorkę, a właśnie wydawnictwo WAP, to jest jak seria z miotłą, była taka seria, wydała dwie książki tej autorki, o których ja nie miałam pojęcia. No i jest to Miłość na marginesie. Jest ta książka absolutnie nie do dostania w księgarni. Ja ją kupiłam no, po zawyżonej cenie, nie będę ukrywać, w jakimś outlecie na Allegro, więc jest to książka używana, ale no jakby chciałam mieć, no to mam. Okej, dalej mam najnowsze dziecko wydawnictwa, teraz to wydawnictwo się nazywa Bo Wiem, ale kiedyś to ono się nazywało Wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest to seria z żurawiem i jest to tytuł Ona i jej kot. I z tego co wiem, to to są krótkie opowiadania właśnie o relacji z kotem. Więc jak najbardziej dla mnie, bo ja bardzo lubię czytać takie opowieści o relacji z czworonogami. I dalej mam coś, co wywołało no kilka dram w internecie, zwłaszcza w internecie, bo jest to Haruki Murakami. I jest to Porzucenie kota. Jest to książka o relacji autora z jego ojcem.
I ta relacja była bardzo ciężka, więc jakby sama tematyka bardzo mi pasuje, bardzo chcę tą książkę przeczytać, ale szczerze powiedziawszy, trochę się zastanawiałam, czy ją kupować, bo tutaj wydawnictwu Muza się dostało za to, jak ta książka wygląda, bo layout tej okładki, projekt tej okładki i w ogóle kształt tej książki jest łudząco podobny <laughs> do książek innego wydawnictwa, a mianowicie do książek Tajfuny. A biorąc pod uwagę, że wydawnictwo Muza jest dużym domem wydawniczym, a wydawnictwo Tajfuny jest małym wydawnictwem, i jak duże wydawnictwo wzoruje się na małym wydawnictwie, to nie wiem, czy to jest tak do końca okej. Nie wiem. No, ale bardzo tą książkę chciałam przeczytać właśnie ze względu na tematykę. Po prostu. No i Haruki Murakami. No, a właśnie jak już jesteśmy przy Murakami, to ja sobie przypomniałam, że jak byłam na studiach, zwłaszcza na pierwszym i drugim roku, to ja ubóstwiałam tego autora i no trochę książek przeczytałam, ale jakimś cudem ominęłam jego najsławniejszą, przynajmniej w Polsce, powieść Norwegian Wood. I ja tej książki nie czytałam. Więc jak ją zauważyłam w Empiku, no to ją po prostu wzięłam. I ja w ogóle do książek Murakamiego mam taki jeden zarzut, to jakby nie chodzi o samą książkę, tylko o to, jak ona jest wydana, to to, że te książki są wydawane na takim białym papierze, który aż razi w oczy. I mnie się bardzo ciężko czyta. Ja nie lubię po prostu białych kartek. Jakoś to mi trochę przeszkadza, więc no tyle. No i oprócz tego znowu dostałam prezent od mojego męża. To już jest drugi. Ale to są, uwaga, muminki. To jest zbiór wszystkich opowiadań, wszystkich książek, które zostały napisane przez... <laughs> Ja znowu to przekręcę, ale Tove Jansson? Na pewno to źle to powiedziałam. Ale to są właśnie dwa tomy, gdzie są zebrane wszystkie historie muminków. I ja z książkami dziecięcymi mam tak, że ogólnie no rzadko kiedy po nie sięgam, chyba że to jest właśnie taki, wiecie, taki klasyk, nie? Który nawet jest chętnie czytany przez dorosłych. A w mojej głowie muminki właśnie są takim klasykiem, po który sięgają nawet dorośli ludzie. Więc no my z mężem kochamy muminki. Nawet mamy kubki w muminki.
I dla mnie to jest też trochę taki powrót do dzieciństwa, bo ja nawet jak byłam mała, to kochałam Muminki, więc bardzo się cieszę, że sięgnę po pierwowzór, bo ja w ogóle pamiętam tylko bajki animowane, chyba leciały na wieczorynkę, ja nie wiem, czy wieczorynka jeszcze istnieje, pewnie nie, ale pamiętam tylko bajki, a nigdy tego pierwowzoru, nigdy książki nie przeczytałam. A te książki no, są wydane bosko, bo są też ilustracje, więc jestem happy. No i z tego co wiem, to te książki są wydane na jakąś, tak, na 100 lat Muminków w Polsce. W sensie pierwsze wydanie Muminków w Polsce osiągnęło 100 lat, więc z tej okazji wydawnictwo Nasza Księgarnia zdecydowała się wydać takie dwa piękne pierwsze tomy. Więc mam, dziękuję mężu, <laughs> mój kochany. Okej, dalej została nam już tylko literatura młodzieżowa. I tutaj to ja najbardziej poszalałam. Bo tak, kupiłam sobie Cinder i ja już tą książkę przeczytałam, ja już o niej mówiłam na vlogu, więc możecie zobaczyć moje odczucia a propos tej książki. I bardzo mi się ona podobała, więc stwierdziłam, że chcę czytać dalej. Ale drugi tom jest absolutnie nie do dostania. Po prostu nakład się wyczerpał. Haha. Więc od razu sobie kupiłam trzeci tom, no bo stwierdziłam, że no trudno, no może kiedyś Papierowy Księżyc dorobi, no jakby dodrukuję i wtedy sobie kupię, ale już kupię trzeci, żeby mieć na zapas. Wiem, że jeszcze jest czwarty i ostatni tom i z tego co wiem, to chyba do mnie już idzie, bo już go sobie zamówiłam, ale no na razie pokazuję Wam te dwa tomy, no bo je mam. Ale to nie jest koniec szaleństwa, bo chodząc po Empiku chciałam sobie kupić młodzieżówkę i kupiłam sobie Cassandrę Clare. I ja już o tym właśnie we vlogu mówiłam, że ja z książkami Cassandry Clare mam dosyć dziwną relację, bo ja pamiętam, jak te książki były absolutnie popularne. Za dużo mówię słowa absolutnie, nieważne. W każdym razie one były bardzo popularne i większość moich koleżanek je czytała i bardzo się nimi zachwycała. Ja je wtedy czytałam. I mam takie teraz, jako dorosła osoba, mam takie wrażenie, że jakaś część popkultury trochę mnie ominęła i stwierdziłam, że ja to nadrobię. I w tym Empiku kupiłam sobie Mechaniczny Anioł, czyli Diabelskie Maszyny, tak ta trylogia się nazywa. Ale potem dopiero mnie oświeciło, że to nie jest ta główna część tych książek, w sensie ta główna seria, tylko to jest chyba prequel, jeśli dobrze kojarzę. Więc stwierdziłam, że zacznę od tej głównej serii. Ale zauważyłam, że już niektóre te książki z tej serii są ciężko dostępne, więc zamówiłam wszystkie.
Tak oto <laughs> kupiłam wszystkie 6 tomów Darów Anioła. No tak. No nie będę się tłumaczyć, ok? Po prostu chciałam, to mam. I przeczytałam już pierwszy tom. I ja już... Wow. Ja już o tej książce też mówiłam we vlogu, że jednocześnie jest to najbardziej cringe'owa powieść, jaką w życiu czytałam, a jednocześnie ja miałam taką zabawę przy tej książce, że na pewno będę kontynuować. Więc w sumie nawet się cieszę, że kupiłam pozostałe 5 książek. I szczerze mam taki plan, że po prostu będę konsumować jedną na miesiąc. I takim oto sposobem za 5 miesięcy powinnam mieć skończoną serię. Zobaczymy, jak pójdzie, ale te książki dosyć szybko się czytają. Więc tak. Więc to są wszystkie książki, które kupiłam przez ostatnie 1,5 miesiąca. Może jest to dużo, ale na usprawiedliwienie mam to, że ja też dosyć dużo książek czytam, więc no. No tak, no trochę przesadziłam, wiem. Więc może trzymajcie kciuki, że w przyszłym miesiącu będzie tych książek mniej i się trochę bardziej opanuję. Ale no cóż, z mojej strony to już wszystko. Jeśli dotrwaliście do końca, to bardzo Wam dziękuję. W opisie tego filmu znajdziecie mojego Instagrama oraz Goodreadsa i zapraszam Was na kilka sekund z którymś z moich zwierzaków. Cześć, do następnego!